Hejka, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić pyszny krem Oreo do tortu bez użycia masła. Z podanej porcji kremu starczy na jedno przełożenie tortu o średnicy około dwadzieścia centymetrów lub jeśli dajecie w środek, tak jak ja to zrobiłam, owoce, to spokojnie starczy Wam go na tort o średnicy do dwudziestu pięciu centymetrów. Do dwustu gramów zimnego serka mascarpone dodajemy pięćdziesiąt mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej, również prosto z lodówki, oraz piętnaście gramów cukru pudru. Będzie to około jedna czubata łyżka. I wszystko ze sobą ubijamy na najwyższych obrotach miksera. Gdy śmietanka będzie prawie ubita, do masy wlewamy czterdzieści gramów białej czekolady rozpuszczonej z białymi środkami z piętnastu Oreo. Ponownie szybko mieszamy, a następnie do masy dodajemy jeszcze dwa opakowania fixu do śmietanki i ponownie mieszamy. Na sam koniec dodajemy jeszcze piętnaście pokruszonych ciasteczek Oreo i ponownie mieszamy krótko mikserem i nasz krem jest już gotowy. Ja tutaj ciasteczka łamałam sobie na pół, ale zdecydowanie polecam Wam połamać je na więcej części, ponieważ wtedy krem łatwiej Wam się będzie rozprowadzał w torcie. Jak widzicie, krem jest bardzo stabilny jeszcze przed włożeniem go do lodówki. Ja połączyłam go w torcie z biszkoptem czekoladowym i frużeliną wiśniową. Smacznego!